Witam ponownie w programie Trampki. Dzisiejszym gościem jest Jarosław Riopka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
W takim razie pierwsze pytanie z pana branży. Sprowadźmy trochę światłem tą całą nomenklaturę finansową. Czym są dokładnie obligacje korporacyjne?
Obligacje korporacyjne to instrumenty, które są emitowane przez przedsiębiorstwa. One są emitowane między innymi po to, żeby rozwijać albo spłacać długi tych przedsiębiorstw. Na przykład jeżeli jakaś firma chce na przykład wybudować jakąś halę produkcyjną, no to rozważa albo wziąć na przykład kredyt, albo wyemitować obligacje, albo sfinansować to z własnych środków. No i jeżeli wybierze obligacje, to emituje tego typu instrumenty, oferuje te instrumenty inwestorom, ci inwestorzy te obligacje obejmują, nabywają i z tego tytułu czerpią cykliczne korzyści w postaci odsetek obligacji, a na koniec, jak przychodzi ten termin wykupu obligacji, firmy spłacają te obligacje, oddając pieniądze inwestorom.
Okej, no to jak dużą rolę pełnią te obligacje w funkcjonowaniu firmy? No, czasem się wydaje, że takie gigantyczne korporacje nie potrzebują już dodatkowych zasobów, bo mają ich bardzo dużo, no ale czy to tylko mit, czy jednak prawda?
Obligacje korporacyjne obok kredytów bankowych i leasingów należą do jednej z najczęstszych form finansowania takich przedsiębiorstw. To mit, że duże i bardzo duże przedsiębiorstwa czy korporacje nie potrzebują obligacji. Tak naprawdę im większa firma, tym bardzo często ma więcej wyemitowanego długu, więcej zaciągniętych kredytów na swoje potrzeby. Ma większe potrzeby inwestycyjne, które przede wszystkim też chce finansować między innymi z obligacji czy kredytu.
Na jakich warunkach duże instytucje finansowe pożyczają sobie pieniądze i czy taki kredyt jest bardziej korzystny niż pożyczka Jana Kowalskiego?
Odpowiedź brzmi, to zależy. Wszystko zależy od tego, na co chce pożyczyć pieniądze dane przedsiębiorstwo i kto chce pożyczyć te pieniądze. Jeżeli chce pożyczyć pieniądze przedsiębiorstwo, które ma dobrą sytuację finansową, to jest duża, stabilna firma, to możemy z pewnością powiedzieć, że żeby pożyczyć takie pieniądze takiej firmie, to będzie się ustawiać kolejka chętnych. Natomiast jeżeli zaciągnąć kredyt czy wyemitować obligacje będzie chciała firma, która przez ostatnie 2-3 lata miała takie sobie albo złe wyniki finansowe, to albo tego nie będzie mogła zrobić, albo inwestorzy, którzy będą chcieli pożyczyć takiej firmie, będą oczekiwali od tej firmy znacznie wyższego oprocentowania albo szerokiego pakietu zabezpieczeń.
Czy według pana obligacje korporacyjne są dobrym instrumentem inwestycyjnym dla zwykłego, szarego konsumenta?
Obligacje korporacyjne dużych albo bardzo dużych firm, które posiadają nadany rating kredytowy, który jest wysoki. Te ratingi nadają na przykład międzynarodowe zewnętrzne agencje kredytowe.
To uważam, że jest to całkiem niezła propozycja inwestycyjna dla osób fizycznych. Natomiast zawsze warto przy tym pamiętać, że inwestycje w obligacje korporacyjne również wiążą się z ryzykiem. I to często niemałym. Natomiast ja zawsze zachęcam inwestorów fizycznych, aby inwestowali w fundusze obligacji korporacyjnych, które inwestują w wiele instrumentów i tworzą portfel projektów czy portfel emitentów w takim funduszu inwestycyjnym, przez co przez taką dywersyfikację zmniejsza się istotnie ryzyko inwestycyjne takiego funduszu.
No to jak najczęściej korporacje radzą sobie z długami i czy w ogóle to robią? Czy to się opłaca robić?
Przedsiębiorstwa mają długi, bardzo często mają ich bardzo dużo i no, radzą sobie w różnoraki sposób. Na przykład emitują nowe długi, żeby spłacić stare długi. Tutaj mówimy o tak zwanych transakcjach refinansowania. Pozyskują kapitał na przykład z giełdy, emitują akcje, żeby na przykład też spłacić swoje długi. Pozyskują kapitał poprzez emisję obligacji, żeby spłacić kredyty. Także jest cały wachlarz operacji, które firmy mogą robić na swoich obligacjach, na swoich kredytach, na swoim zadłużeniu.
A czy korporacja może finansować przez długi czas z takim dużym długiem?
Oczywiście, oczywiście. Duże korporacje <clears throat> bardzo często posługują się bardzo wysoką dźwignią finansową, czyli wskaźnikiem zadłużenia i funkcjonują tak przez lata.
A więc tak, jak utrzymać nie tylko korporacyjne, ale również osobiste finanse w dobrej kondycji i czy jest coś, czego należy unikać jak ognia?
Na pewno należy unikać pożyczania zbyt dużych kwot, za dużych niż się zarabia i pożyczania na zbyt wysoki procent. Na przykład pożyczenie środków w formie kredytu gotówkowego, bardzo wysoko oprocentowanego na zakup telefonu albo telewizora może okazać się średnim pomysłem. Ja stosuję też taką zasadę, że nie powinno się pożyczać w walucie, w której się nie zarabia pieniędzy. Myślę, że też warto się zastanowić nad tym, aby prowadzić budżet domowy. I tutaj myślę, że firmy, które dobrze zarządzają swoimi finansami, posługują się nawet miesięcznymi budżetami, w których monitorują swoje przychody i koszty. Myślę, że przydałoby się to wielu gospodarstwom domowym, szczególnie w obecnych czasach.
Okej.
W stereotypie przedstawionym przez ludzi oraz filmy, tak jak na przykład Wilk z Wall Street albo Big Short. Ludzie z branży finansowej, zajmujących się giełdą, obligacjami, sprzedawaniem innym ludziom są pokazane jako demony bez moralności, które zrobią wszystko, oszukają, byleby wcisnąć komuś jakikolwiek produkt, nieważne czy sprawdzony, czy nie. Czy jest w tym ziarno prawdy chociaż?
Życie pokazuje, że w każdym stadzie czasami zdarza się czarna owca. Natomiast myślę, że nie powinniśmy wszystkich mierzyć tą samą miarą i nie stosować odpowiedzialności zbiorowej. To, że jakiś bankier inwestycyjny czy zarządzający funduszami okaże się oszustem albo był zbyt chciwy, to nie znaczy, że wszyscy tacy są. Wręcz przeciwnie, to są naprawdę promile czy pojedyncze przypadki w całej branży. Pamiętajcie, że branża finansowa, z racji tego, że powierzono jej olbrzymie kwoty pieniędzy, którymi zarządzają, jest nadzorowana i prześwietlana przez wiele organów, przez wiele instytucji. Po to właśnie, aby obrót tymi pieniędzmi, tymi środkami odbywał się zgodnie z prawem i zasadami etyki. Tak naprawdę to etyka i zaufanie są jednymi z najważniejszych filarów, którym kieruje się cała branża finansowa.
Przenieśmy się na chwilę na rynek akcji. Jak inwestorzy instytucjonalni dokonują weryfikacji instrumentu czy czegokolwiek innego przed zainwestowaniem w niego, tak krok po kroku?
To temat rzeka, natomiast tak żeby w skrócie opowiedzieć, na czym to polega, to inwestorzy, którzy inwestują w akcje, czy inwestorzy, którzy inwestują w obligacje, czy banki, które udzielają kredytu, do pewnego stopnia stosują bardzo zbliżone metody analizy. Czasami można by było powiedzieć, że nawet te same. Analitycy prześwietlają sprawozdania finansowe, czytają jak najwięcej informacji o spółkach, którymi się interesują, spotykają się bardzo często z zarządami, z właścicielami tych spółek, tworzą skomplikowane modele finansowe, w których to prognozują na najbliższe lata, jak ta spółka będzie wyglądać pod kątem standingu finansowego, jaka będzie płynność tej firmy. I na tych modelach, na podstawie tych modeli inwestorzy akcyjni wyceniają spółki, tak, i patrzą, czy warto zainwestować w tą spółkę i czy wycena przyszłych przepływów, przyszłych wyników spółki jest wyższa w ich modelu niż wynika to z bieżących notowań giełdowych. Tak? Jeżeli tak jest, to pewnie to byłby sygnał do kupna tych akcji. A inwestorzy obligacyjni czy banki, jak patrzą w model, patrzą, czy płynność firmy w czasie, na który kredyt zostaje udzielony, czy emitowane są obligacje, no w tym czasie, czy spółka będzie w stanie spłacać swoje zobowiązania, płacić odsetki, a na końcu wykupić te obligacje.
czy spłacić kredyt. Jeżeli z tego modelu, na przykład, czy z analiz tych analityków wynika, że tak, że będzie to możliwe, to przeważnie te obligacje są obejmowane przez inwestorów, czy kredyt jest udzielany przez bank.
Teraz pytanie wychodzące trochę poza temat finansowy.
Ok.
Czy ma pan jakieś zainteresowania bądź też hobby, które pan wykonuje w wolnym czasie?
Tak, mam hobby, które pozwala mi się oderwać od codziennych obowiązków i pracy w branży finansowej, która, nie ukrywam, czasami jest bardzo emocjonująca i dostarcza niekiedy stresu, ponieważ jest to bardzo duża odpowiedzialność. Gram na perkusji, jeżdżę na rowerze, uwielbiam literaturę faktu, więc kiedy tylko mogę, kiedy mam chwilkę wolnego czasu, aczkolwiek obecnie jest jego mało, to staram się czytać. I to pozwala mi oderwać się i zresetować.
A pana ulubiony zespół?
Mój ulubiony zespół? Red Hot Chili Peppers.
Okej, idziemy w klasykę.
Dobrze, to chyba tyle, tak.
Chyba tyle. W takim razie dziękuję panu bardzo za wizytę dzisiaj i dziękuję państwu za oglądanie i do następnego odcinka.
Dziękuję bardzo.